To czas na najtrudniejsze pytanie.
Tak, to dzisiaj to sześćdziesiąt osiem już dzisiaj.
Moja droga, ty przez bardzo długi czas byłaś numer jeden na TikToku, a teraz spadłaś.
Ehm, sklep internetowy i siedem rynków.
Jak się z tym czujesz?
Em, tak szczerze nie boli mnie to, nie uderzyło to we mnie jakoś bardzo, bo wydaje mi się, że już doszłam do takiego momentu, że ludzie i tak mnie kojarzą z tym TikTokiem i nieważne, na której będę pozycji, jestem tą najbardziej znaną TikTokerką też poniekąd, em, bo jestem tam od lat i cały czas działam, cały czas jestem regularna i moje filmiki wciąż zdobywają e, ogromny zasięg, są viralowe, więc nigdy mnie to w jakiś sposób tak konkretnie nie dotknęło.
Słuchajcie, to wszystko właściwie zrobiliśmy w bardzo małym gronie, bardzo kameralnym i przez dwanaście miesięcy, więc myślę, że naprawdę mamy co świętować. E, no i właściwie wybraliśmy chyba najlepsze grono, jakie mogliśmy sobie wybrać do świętowania, czyli was. Więc dziękuję bardzo wam za to, że przyszliście i że e, wznieśliście z nami tą przysłowiową lampkę szampana. E, bawcie się dobrze, bo za chwilę oczywiście przed wami koncert.
A jak myślisz, dlaczego spadłaś z pierwszej pozycji na drugą? Bo jesteś teraz na drugiej, tak?
E, no i co? A potem,
Em, chyba tak, z tego co mi się wydaje, tak.
No, co się, co się wydarzyło, że wiesz, że oni cię minęli?
potem, tak jak pani Irena sobie zażyczyła, e, mają być tanie, tane i oczywiście dance, więc będzie dance.
Em, Jak się tworzy content z drugą osobą, to jest chyba ciekawsze do oglądania dla większości. Zależy od targetu odbiorców, jaki się ma.
Eee, no i co? Bawcie się dobrze, wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Em, Młodsi widzowie może częściej wolą takie mniej, może takie, mhm, ciężko wytłumaczyć, takie filmiki, które nie trzeba bardzo się na nich skupić, że po prostu oglądasz i nie, nie, mus-, nie ma w nich takiego większego, jakiegoś głębszego sensu.
Mhm.
A ja staram się czasami wrzucić jakiś trend, tutaj mam jakąś współpracę, więc może ich to nie interesuje aż tak bardzo.
A znasz tych chłopaków, którzy cię wyminęli?
Em, nie poznam ich nigdy osobiście, ale znamy się, obserwujemy.
I miło jest między wami. To nie jest tak, że wiesz, że tam krzyczysz na nich, chłopaki, co wy narobiliście?
Nie, nie. Nie, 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 nie ma między nami złej krwi i mam nadzieję, że jak się kiedyś spotkamy, to może uda nam się też coś razem nagrać.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę, no i koncert trwa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.